Bądź uwielbiony. Bądź uwielbiony, Panie Jezu. Bądź uwielbiony za tych wszystkich, których dzisiaj tutaj przyprowadziłeś, których tutaj zgromadziłeś. Bądź uwielbiony, Panie Jezu, za Twoją miłość, którą dajesz każdemu z nas. Bądź uwielbiony, Panie Jezu, za to, że przenikasz nas swoim duchem. Bądź uwielbiony, Panie Jezu, za serca, które przenikasz. Bądź uwielbiony, Panie Jezu, bo Tyś Królem Królów. Bądź uwielbiony, Panie Jezu, za Twoją świętość, za radość, którą dajesz każdemu z nas. Bądź uwielbiony, Panie Jezu, za to, że nas uzdrawiasz. Uzdrawiasz z tego, co najbardziej nas boli. Ty znasz każdy zakątek naszego serca. Nikt tak nie zna jak Ty. Przeniknij, proszę, swoim duchem. Przyjdź do nas. Niech Twoja biel przeniknie nas. Niech Twoja świętość przeniknie nas. Panie, bądź uwielbiony, bądź wywyższony.
Bądź uwielbiony, Panie, w świętej wspólnocie grzesznych ludzi. Bądź uwielbiony, Panie, w Kościele Twoim. Tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna jednorodzonego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Boże, Ty nas tak kochasz. Twój Syn umarł za moje grzechy. Odkupił mnie i Ciebie, siostro. Odkupił Ciebie, bracie.
Zostałeś powołany, by być w Kościele. Jesteś jednym z Jego członków. Jesteś powołany do świętości. Jesteś powołany do bycia we wspólnocie, której głową jest Jezus Chrystus, Twój Pan i Bóg, który pozwolił się zamknąć w kawałku chleba. Bądź uwielbiony, Panie, w świętej wspólnocie grzesznych ludzi. Bądź uwielbiony, Panie, w Twoim Kościele, który trwa niezmiennie, budowany na mocnym fundamencie. Bądź uwielbiony, Panie.
W silnej dłoni swej. Z Tobą wzniosę się, podniesiesz mnie. Panie, Królem Tyś pieniądze.
Ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg. Kiedy fale mórz, z Tobą wzniosę się, podniesiesz mnie. Panie Królem tych spienionych wód. Ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg.
Panie Jezu, kiedyś jeden ze Twoich świętych, święty Jan Bosko, miał wizję. Zobaczył łódź, w której jest wielu ludzi i w której jest sternik, papież, płynącą przez odmęty. I było wiele innych łodzi, które nie wytrzymywały naporu fal, naporu wody, siły miotającego wichru, burzy. Ta łódź była mocniejsza, bo była zakotwiczona łańcuchami, kotwicami do dwóch filarów, które wyrastały ze środka morza. Na jednym był znak Eucharystii, na drugim Najświętsza Maria Panna. Święty Jan Bosko zrozumiał wszystko. Zrozumiał, że ta łódź to był Kościół, który zakotwiczony jest mocą w Eucharystii i w modlitwie wstawienniczej Matki Twojej, Jezu. Dzisiaj chcemy tego wieczoru uwielbić Cię i dziękować za ten Kościół. Jednocześnie, Panie, chcemy się ukorzyć i przepraszać za to, że za mało kochamy naszą Matkę Kościół i naszą Matkę Maryję, Matkę Kościoła. Panie, przyjmij nasze uniżenie i żal za to, że tak mało ceniliśmy Kościół, który daje nam życie wieczne w sakramentach. Że tak często byliśmy pretensjonalni, żądaliśmy więcej od Kościoła i jego sług, nie dając sami siebie. Że tak często stawialiśmy pytanie, co Kościół jeszcze może mi dać, a czego mi nie daje. A tak mało zastanawialiśmy się, ile my dajemy Kościołowi z siebie. Panie, wybacz nasze grzechy mówienia przeciwko Kościołowi, naszej Matce, nasz lęk przed obroną Kościoła. Wybacz nam, że mówiliśmy często źle o tym Kościele, że nie modliliśmy się za Kościół i tych z Kościoła, słudzy ołtarza, za kapłanów, siostry zakonne i świeckich, którzy być może gorszyli, dawali zły przykład ze swojej ludzkiej grzeszności, że nie modliliśmy się za nich, o siłę dla nich. Panie, wyznajemy nasz grzech. Wyznajemy, bo nie mamy poza Kościołem zbawienia. W tym Kościele jest nasze zbawienie, bo Ty jesteś jego głową. Dzisiaj chcemy Cię prosić, wlej w nasze serca na nową miłość do tego Kościoła, uzdrów nas.
Módlmy się dalej, bracia, i tym śpiewem, wielbiąc Jezusa, głowę Kościoła, będziemy dalej modlić się, również animując modlitwę. A ja wezmę Chrystusa ukrytego w Najświętszym Sakramencie i przejdę pośród tego Kościoła widzialnego, który my tu tworzymy w tej modlitwie wieczornej. Będę przechodził pośród was, tak byście namacalnie doświadczyli, jak Jezus jest blisko was. A jeśli jest blisko ciebie, to również tego, co w twoim sercu, co w twojej głowie, co w twoim domu, co w twojej pracy, co się dzieje w szkole, co jest twoją przyszłością i przeszłością, co jest twoim grzechem i co jest twoją radością. Dajcie się, patrząc na Jezusa, przyjmijcie Jego uzdrawiające spojrzenie. Dajcie się rozkochać w Kościele, bo nie kochając Kościoła, nie kochamy Chrystusa, który jest Jego głową. On jest z Kościołem jedno, z tobą, ze mną, ale również z tymi, którzy w Kościele grzeszą w sposób widzialny, gorszą publicznie. My też nie dajemy dobrego przykładu. Nikt z nas nie jest bez grzechu. Dajmy się uzdrowić uzdrawiającemu spojrzeniu Jezusa. Gdy będę przechodził, proszę, żebyście zadbali, by pod ścianami również było takie przynajmniej wąskie przejście, bym mógł być bliżej was i przynieść wam Jezusa. Po obu stronach i tam z tyłu by było możliwe przejście. Patrzmy dalej na Jezusa już teraz. Patrzmy, gdy będzie blisko nas, wielbimy Go, śpiewajmy. Na chwałę Pana.
Jego chwała nas wypełnia i to jest ogromna radość, że możemy stać przed Jego tronem. Dlatego wspólnie uwielbiajmy Go jeszcze w tym śpiewie.
Panie, Ty przechadzasz się pośród nas. Jesteś bliżej niż zwykle. Chodzisz pośród swego ludu. Jesteś tam po to, żeby uzdrawiać nas. Pan jest naprzeciwko Ciebie. Otwórz oczy i spójrz na Niego z miłością. On patrzy na Ciebie z miłością. Widzi Twoje serce. Wie, czego potrzebuje Twoje serce. Pan swoją miłością chce wypełnić Twoje zranione serce. Chce uleczyć ranę Twojego serca, pustkę Twojego serca. Tylko On jest w stanie to uczynić, także popatrz na swojego Pana, swojego Boga, bo On patrzy na Ciebie, szuka Twojego wzroku, czeka na Twoje otwarte serce, otwarte dłonie. Wyciągnij swoje dłonie ku Panu i wołaj: Synu Dawida, uzdrów mnie!
Jeśli masz w sercu jakieś nieprzebaczenie, przebacz tej osobie, gdyż Pan jest świętością. A tylko wtedy może Cię uzdrowić, jeśli przebaczysz. Wyobraź sobie, że oczy Jezusa Chrystusa są milion razy bardziej świecą niż słońce na niebie. On przenika Ciebie do głębi, zna Twój problem. On dotknie Cię i uzdrowi.
Bracie, siostro, uwierz w to, że Pan dotyka teraz Twojego serca i uzdrawia Cię. Uwierz w to z nadzieją i z wiarą zaśpiewaj teraz, że On w swoim majestacie jest święty, jest godzien chwały, godzien przyjąć chwałę i cześć. Stoisz teraz przed Jego tronem. On pochyla się nad Tobą z miłością.
Przed tronem Twym.
Jezu, raz jeszcze dziękujemy Ci za to, czym nas dzisiaj obdarzyłeś. I nasze serce jest pełne wdzięczności, dlatego między innymi, bo to, co czujemy, to jest tylko fragment tego, czym nas dzisiaj obdarowałeś. Najlepsze przed nami. Odkrycie tego, jak wiele nam dałeś dzisiejszego wieczora. Ty jesteś nieprzewidywalny. I na tym polega miłość, że zawsze czymś zaskakuje. Chwała Tobie, Jezu, za każdego i każdą siostrę, którzy tutaj dziś zostali dotknięci. I za tych, którzy chcieli, a być może emocjonalnie tego nie czują. Przekonaj ich, że nie emocje są najważniejsze, że Ty też przyszedłeś do nich, że Ty też objawisz w ich życiu w najbliższym czasie swoją moc. Błogosław nam, Jezu.
Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.